Późno.
Jest późno w nocy, jest 20.
No.
Nie, trochę później. Przysięgałem,
Nie, powiedz to do swojego syna w przyszłości.
Przysięgałem na bogów starych i nowych, że kiedy mój przyjaciel Lubomir, mój przyjaciel Krzysztof, który jest za kamerą, i ja spotkamy się na ziemi, która nas zrodziła, złożę tej ziemi ofiarę. I robię to właśnie teraz. Czekaj, pierwszy łyczek.
Jak miało być przechylone, było w poradniku.
Czekaj, pierwszy łyczek dla świętego Tomasza.
Z Akwinu. O kurwa.
Kraftowe piwo, kochani. Spieniło się, fuj.
Bo to trzeba było z boku tak po ściance.
Tutorial był.
Już ci leci dziury, dobra, bratku, to jest chyba to już. Już nie musi. O nie. Bratku. O ja pierdolę, ale to jest kurwa experience. O stary. Weź go klepnij może.
Nie, nie, jest okej, jest okej. Pomalutku, pomalutku.
Uważaj, bo ci na spodnie zaraz będzie kapać. Ja już bym chyba zakończył ten rytuał.
Boys being boys, przysięga.
O ja pierdzielę. Ty, ale chyba jeszcze nigdy nie widziałem, żebyś tak szybko browara. A nie, dobra, nieważne, oczywiście, że widziałem. POV, jesteś butem. Twoim przeciwnikiem jest Kacper.
Właśnie tak.
Jeszcze taki footage.
Pyszny był.